100 kilometrów jesteśmy od Alp. Ja już widzę, na telefonie ich jeszcze nie widać, ale ja już widzę. Jakie jest piękne niebo. To jest po prostu kosmos. Prawie jak Stany.
Zmyłka!
Taktyczna, żeby się odbudzić.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Co, to zjeżdżamy z bramek?
Tak, tak, musimy, no, bo to jest w sumie już wjeżdżamy na obwodnicę Torina, nie, także tak, Turynu, o inaczej. Ten bramkę z boku, nie, bo to już tam są 4, kurwa, czy 5 bramek na kartce, także spokojnie możesz to tam z boku.
Pobijemy rekord, kurwa? 150 będzie? Chyba nie, pod górkę jest. Ale kurwa, piękne góry. Dostałeś tam taki zwrotny ticket, czy dostałeś jakiś rachunek za to?
Nie, zwrotny ticket, wiesz, no myślałem, żeby rachunek dali, ten ticket sam wyszedł, tylko że jest wydrukowany, wiesz, ile zapłacone i w ogóle, nie?
Czyli kontynuujemy ten trasą, nie? Płatną.
Nie, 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 ten ticket już jest nieważny. No, jeżeli będziemy jeszcze wjeżdżali na jakieś bramki, to drugi ticket będziemy musieli wziąć, wiesz, bo to jest po prostu autostrada kosztem już jest pewnie podłączony pod obwodnicę Turynu, a obwodnice tu we Włoszech są bezpłatne wszystkie, zauważ.
To już jesteśmy teraz na bezpłatnej drodze, nie?
A tam zauważyłeś, może jest jakaś cena za to?
Jest, wiesz co, jak masz na drugi, na górze i na dole, masz na drugi, to jest druga suma od lewej strony, wiesz, na dole.
No, to spoko.
A ile też 50-10?
Albo 50, 80, no coś koło tego.
Nie, bo myślałem, że mnie złapało jakoś klasę wyżej, kurwa, wiesz, mówię, nie bez tylko jakoś ten, no ale kurwa nie no. No w sumie co, jebnęliśmy 800 kilometrów, nie?
Ciekawe, czy jakbym go na przykład gotówką zapłacił, czy by było inaczej liczone.
Nie, to stawka jest chyba jedna, wiesz. Ja ci powiem szczerze, ja bardzo, bardzo rzadko wypłacam gotówkę, kurwa, z firmowego konta, wiesz, zakupy robię kartą, kurwa, wszystko robię kartą, chyba że wiem, że na przykład mogę mieć jakiś, kurwa, podjazd w nocy we Włoszech, a mam mało wachy, to jest zawsze sobie wypłacę 50, kurwa, eurusów, wiesz, żeby móc zatankować w nocy, nie?
Ja też pierwszy raz teraz wypłaciłem stówkę, wiesz, w Niemczech.
No, ale powiem szczerze, przeważnie wszystko, kurwa, jak czym przeważnie, no cały czas kartą, kurwa, wszystko jebie, nie? Jak nie jedno, to drugą.
Piękne górki, piękne. A gdzież oni się tak spieszą?
Tylko ino gwizd turbiny słyszał ja.
A ja słyszał, że chyba na wódkę się spieszą.
Tak, tak zwanie zachlapać mordy, kurwa.
Policyjną mordę.
Dokładnie, bo to jest różnica jednak.
Oje.
Fajny kolor, co kurwa, no, czy to niebo ci daje, kurwa, dziwny kolor, kurwa, na świat, nie?
Piękny, kurwa, jeszcze samolot leci.
Jo, jo, jo.
I te góry tam w tle, kurwa, masakra.
No lipa, no bo naprawdę, powiem szczerze, wjedziemy w góry, to już będzie ciemno, nie?
No, dupia to. Jeszcze kurwa zaczęło kropić.
Otwórz sobie okno, pooddychaj świeżym, zajebistym powietrzem, kurwa.
Tak zrobię.